Cześć, z tej strony AgroKapi, witam was w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator dwa. W tym odcineczku kolejna traska. W tym odcinku przewozimy mleko sojowe, dwadzieścia trzy tony dokładnie. Przewozimy, jedziemy z Lubina, tak jak skończyliśmy, do Warszawy, krótka traska. Więc w sumie możemy zaczynać. O, pyk, odpalamy światełka. O, jedyneczka i oj, nam zgasł. I ruszamy. Chciałem powiedzieć, a nam zgasł, więc teraz ruszamy. Dobra, dwóje, dwójeczkę sobie ładnie zapinamy. Dobra, i olecimy. Jak widzicie, taka mglista pogoda. Dzisiaj troszeczkę. Dobra, tu ładnie wybijamy. Ogólnie przy... Wpadł mi pomysł na serię, znaczy na nazwę tej serii. Już nawet został tak ostatni odcinek nazwany, czyli Rolnik w trasie. Ciekawa nazwa, w sumie tak jakoś wpadła mi przez przypadek do głowy. No i przynajmniej będzie fajnie grać. Kurde, pedały mi odjeżdżają. Masakra. Jak ja mam tu teraz plus muszę... O kurde. Nie wiem, czy ja tu ruszę. O dobra, udało się ruszyć. Mały problem, ale już problem zażegnany. Kurde, ale miniaturę będzie tu można fajną w sumie zrobić, taką mglę. Krótka. Czemu ja tego sprzęgła nie dociskam? A jakoś tak, kurde, mam wrażenie, że jest dociśnięte, a wcale jego nie dociskam. To jest troszeczkę dziwne. Ale no trudno. Tu będzie szyba, szyba. Chyba bardzo szybki odcineczek. Bo kurde, co się stało? A, powietrza nie mamy. Kurde, powietrza nie mamy. E, gdzie jedziesz? Nie ma powietrza. Dobra, ruszymy bez tego. Dobra, ruszymy. Powietrze nam się powinno nabić podczas jazdy. Gdzie tu jest? Jest tu pokazane, ile mamy powietrza? Nie mam. O! Dobra, powietrze już nam się nabiło. Nie za dużo, ale się nabiło. Teraz trzeba, ile tego tu mamy? No tak, powiem wam, nie za dużo. Ale się chyba nabija. Bo lądóweczkami śmigamy jeszcze. Elegancko, o. Kolejny przychód.
Spłaciłem jeden kredyt. W sumie jedną ratę jakby, no jeden kredyt. I naprawiłem ciężarówkę, ale niestety wjeżdżając na bazę, bo ten ładunek przypierniczyłem w mur, bo troszeczkę mnie pociągło, a hamulce już niestety nic nie dały. O, jak ładnie świecą, ładnie to logo świeci z tyłu i maszyna jest troszeczkę ściągło. Ja mam tu gdzieś, o, tu mam długie, tu mam awaryjne, tu mam koguciki, a tu mam w ogóle światło. Dobra. Tak trochę zajeżdżam tą ciężarówkę, bo tak słyszę głośno, wyje do silnika, do, do silnika, wyje silnik do księżyca. O, i pyk. Tankować przydałoby się, kurde, mogłem sobie zatankować. Ty czas w ogóle leci, czy nie? Leci. Kurde, jakoś się wydawało mi, że cały czas ten sam czas jest. Ale jednak nie, jednak zapiernicza. Ale i tak już cztery minuty jadę, więc... Więc ciekawie. I to chyba będzie taki bardziej nocny odcinek. Już tutaj nie ma co kombinować, tak się przejedziemy. Miniaturę zaraz się gdzieś też walnie. Tutaj jakieś fajne miejsc-, miejscówka jakaś fajna zaraz może będzie. Tutaj w sumie tak wszędzie, wszędzie tak trochę niefajnie tutaj jest. Nie mam gdzie tu w sumie fajnego. O kurde, nie mam gdzie tu miejsca fajnego, nie mogę, bo to tak. O, musiał przerwać, nie miał, mógł znaleźć ładunku. Co? Koszty paliwa i utrzymania. Ile, ile wynoszą? pięćset trzydzieści siedem. No trudno. To, o, na tym moście. O, właśnie, tu w sumie możemy już sobie fotę od razu strzelić. Pyk. O, no, to będzie elegancka fota. Pyk. Y, tu jest tak. Tą wodę fajnie by było. Dobra, na moście będzie git. Pyk. Tutaj sobie ustawmy. Deszczyk, nie. Porę dnia bym sobie taką bardziej dogodną dał. O. I w śnieżku ładnie. Bo tak sobie patrzcie. O. Czy z tej strony jakoś to fajnie załapać? Jakoś fajnie bym chciał ten zestaw złapać. Ale nie wiem, jak to zrobić za bardzo. O, tak na moście możemy sobie w sumie foteczkę pyknąć. Troszeczkę nawet możemy przekręcić. Tutaj nasycenie możemy dać troszeczkę, a nawet mniejsze. I nawet może... Nie no, nie, nie podoba mi się to. W ogóle mi się to nie podoba. Którym się... O, tym. W ogóle mi się jakoś ta fota nie podoba. Trzeba tak zrobić klasycznie. O.
Dzień troszeczkę możemy dać późniejszy. Pyk, nasycenie damy większe. Czy, czy czarno-białe? Nie no, na maksa tu damy. I tu tak troszeczkę tą godzinkę. Taką szesnastą. Dobra, chyba. Chyba będzie git. Mam nadzieję. Troszeczkę bardziej widno było. Śnieżek padał, ale mniejsza o to. Kurde, taka nie podoba mi się ta fota. Może coś jeszcze się wynajdzie. Jakieś... A, ja miałem tempomat załączony. Może coś jeszcze się wynajdzie lepszego. Lepsze... Jak, lepsze miejsce do zdjęcia jakiegoś. Ale zaraz się okaże, czy na tej dróżce jeszcze coś będzie ciekawego, bo jak na razie się nie zapowiada, szczerze mówiąc, bo w sumie to jest takie puste w sumie trochę, nie ma żadnego, nie ma nic ciekawego do zrobienia. Tutaj co mamy po prawej stronie? Jakiś domek, jakaś wioska, elegancko wjazdek, wiadomo, wjechać nie możemy, kurde, zniosło mnie troszeczkę. Oj, porąbałem kamery. Coś tu szwankuje mi tu. Tu jest działa, raz działa, raz nie działa. To zmiana kamer, nie wiem co tu się stało. Ale coś nam się tu popierniczyło. Coś się popierniczyło, kurde, ale korek za mną się zrobił, masakra. Ale ja jadę przepisowo, nie, żeby nie było tak jak ostatnio. Bo ostatnio była troszeczkę lipa. O właśnie, sprawdzimy sobie jeszcze od razu. No wiadomo, że są wyłączone te rzeczy. Ale mnie dziwnie przybliżyło, bo w sumie nie wiem, czy coś dało to. Jeżeli ja w ogóle nie mam na przykład tych świateł, a nie mam światła zamontowane. Świecą, świecą. Oj, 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 ale nas znosi. Ale nas znosi. Dobra, i git. Ładny zjazd. Jak to dowiozę bez żadnych uszkodzeń, to będzie bardzo dobrze. Jakoś nie wiem, gram normalnie, to wychodzi zawsze git, a jak gram już nagrywam, to zawsze musi się coś odwalać. Jakieś uszkodzenia, wypadki, kraksy, problemy z rondami i takie tam. I takie tam różne wypadki. To jest najgorsze. A tak to w sumie git. Oj, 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 żeby się nie wydupcyć. Tu nie ta kamera, kurde, res... Aj. Rąbie się mi tu coś. O panie, tu już zostało czterdzieści kilometrów. A tu dziewięć minut odcinka dopiero. Ale nie będę jedna traska w odcinku. Myślę, że git będzie czas, że jeszcze dłuższe będą. I to pewnie o wiele dłuższe, co ja na długich jadę, nie. Myślałem, że mi mrugną. No teraz to jakoś inaczej one świecą, od razu lepszą robotę robią. A mam tylko na górze założone, a fajnie dają.
O, podjedzie? Tak to czy nie podjedzie? Podjedziesz czy nie podjedziesz? Podjedziesz. O, siema. Kolega z Volvo chyba. I prawie w sumie jesteśmy już na miejscu. Tutaj widzę, że jakiś skręcik się zapowiada. To sobie już o, ładnie zredukujemy. Żeby, bo tu i tak po hamulcach trzeba. O, powietrze się już nabiło z tego co widzę. Więc elegancko, dobra. Tutaj będzie trzeba skręcić i by się przydało jeszcze zatankować. Jeżeli gdzieś tu stację będę miał, to się od razu podtankuję. Bo troszeczkę mało paliwa mamy w Wolwiaku. O. A i najważniejsza sprawa, w sumie dokonałem wymiany opon w Volvo i założyłem Michelinki. Więc to jest takie, jak już tam ogarniałem sobie w sklepie, yy, tą, żeby tą tylną oponę jeszcze zmienić, żeby pasowało to wszystko, w ogóle tylnia oś do reszty. Tak, tylnia to była oś? Chyba tylnia. No, no to postanowiłem w ogóle założyć Michelinki, żeby to tak jakoś w sumie same się napatoczyły. O, tu coś robią. Pomalutku trzeba. A, bo tu zwężenie. Dobra, pomalutku, pomalutku. Ciekawe, co tu się narobiło. Rura pękła, czy co? Że tak kopią. Dobra, panie, przecież już można jechać. No nie. No, no nie, no przecież to nie, nie, no to jest nieuczciwe. Ja grzecznie chciałem przejechać, już byłem praktycznie poza. A tu wiadomo, musieli się napatoczyć, musieli. To za to, że ja ich tak przytrzymałem pewnie. Jadąc tu. Pewnie całą drogę za mną jechali i się zemścili teraz. No tak, wiadomo. Jeszcze będą mnie wyprzedzać. O nie, hamuj za szybko. Bo by był kolejny mandacik. A to nie byłoby przyjemne. Oj, nie byłoby przyjemne, nie ma szans. Ile mamy? dwanaście minut odcinka, malusieńko. Ale to trudno. Tak się też zdarza, że są krótsze. Czasem będą dłuższe, czasem krótsze. A tak to będzie git. Na kiedy ten odcinek wychodzi? Na... Na kiedy? Na kiedy? W poniedziałek go nagrywam, to na wtorek wychodzi. Ta, na wtorek, bo przecież w poniedziałki nie będę wrzucał, tylko wtorek, czwartek i później tam od nowa piątek, so, nie, piątek, nie, sobotę, czekaj, czwartek, no ta, i sobota, niedziela i znowu. I będzie chyba git. O nie, czerwone światło. Y, hamuję, wyhamuję.
Dobra, ktoś za mną stoi? Nie. Ładnie się prezentuje nasza ciężarówka, o. Te oponki nowe. Te w ogóle z tyłu. No nie gadaj. No a jak? Ja pierdzielę, odwaliłem znowu lipę. Od założyłem z tyłu jest inna opona niż tutaj mam. Nie, no nie wierzę, chyba że się nie da. Ja pierdzielę, no i zmieniłem na... Wymieniłem opony z tyłu. Opony z tyłu, żeby pasowała. Po czym teraz założyłem z tyłu inną i znowu muszę wymieniać. Dwie osie zrobiłem git, a tą tylnią nie wiem, co tu się zadziało. O Jezu. No i w sumie mogę to nawet teraz ogarnąć. Się podjedzie od razu i się ogarnie. Tylko tak, tu zakręcamy, żeby nie przyrysować auta. Albo później, nie wiem, zobaczymy, może i teraz się ogarnie, gdzie tu jest warsztat w ogóle. A tu jest, dobra. Tu mamy C P N w ogóle jakiś? Si, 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 si. Uff. Kurde, no. Zapatrzyłem się na mapę. Ajajaj. Zapatrzyłem się na mapę. Uj, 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 a tu jeszcze jakbym... Jakby nie było ślisko. Dobra, i tak mogę już jechać, bo to przecież... Gdyby nie było ślisko, to bym sobie na luzie tutaj wyhamował. A nie dość, że się na mapę wypatrzyłem, zapatrzyłem, to jeszcze... Jeszcze przeleciałem, tak. Aj, dobra. Tutaj wyhamuję, bo tu... Tutaj stoi. O kurde. O, coś śpiący jestem. Oj, śpiący coś jestem, nie podoba mi się to. Dobra, gdzie ja mam tu jechać, panie? Na liwo. Na liwo, no to na liwo, no. Nie będziemy się kłócić. Pyk. Dobra. I mamy. Dobra, pyk. Tu przyjmujemy, wiadomo, najtrudniejsze. Sprzęgło. Nie zgasł na szczęście. I po ciemku pewnie nie wycofam, bo po ciemku się strasznie ciężko dla mnie cofa. Chyba że nam się to uda. Nawet nie na lusterkach, tylko po prostu z tak z tej kamerki. Bo w sumie... O, dobra, to troszeczkę mi rozświetliło. Tu się wyprostuję jeszcze. No i coś, co ten wstecz? Wszedł, wszedł. No nie gadaj, że znowu powietrza nie mam.
Jak nie mam znowu powietrza, to się kurde zdenerwuję. Przejdzie? Nie przejdzie. Tak, nie ma powietrza, no jak? Jakiś wąż dziurawy chyba, że to tak spiernicza to powietrze. Kurde, bijesz się. O, patrz, wsteczny nie chcę wejść, o. Trzeba się bardziej wyłamać. O, tak sobie cofniemy, nawet nie trzeba na lusterka w sumie. O, dobra, powinno być git. Nie będę już się tu poprawiał. Pyk, ręczny. Oddamy sobie zleconko. Oddamy sobie zleconko. Doskonale, wiadomo. Ile dostaliśmy? trzynaście tysięcy. Pyk. Wiadomo, musisz pipkać. Dobra, to ja już sobie w sumie... Kurde, będzie tak piszczało. Tu sobie możemy tak, o. I tak, w tym odcineczku to by było na tyle. Zapraszam do zostawienia łapki, jak się podobał, i do następnego. Pozdrawiam, cześć.